Witam serdecznie, ja jestem Piguła, a w dzisiejszym odcinku mam przyjemność porozmawiać z Piotrem, który jest pielęgniarzem pracującym w Anglii.
Witam.
Witam. Piotrek, powiedz mi coś więcej o sobie. Co robisz w Anglii, gdzie pracujesz i mieszkasz, jaką szkołę ukończyłeś w Polsce?
No więc tak, mieszkam w Anglii w miejscowości Skegness, to jest na, na zachodzie kraju, nad samiutkim morzem. To jest taki jakby kurort wypoczynkowy. Pracuję tutaj w nursing home e, jako deputy manager i clinical lead. Zaczynałem oczywiście jako pielęgniarka, pracowałem przez, przez rok jako pielęgniarz e, dla tej samej firmy i po, po roku czasu zaproponowano mi awans. E, Ukończyłem uniwersytet w Białymstoku na kierunku pielęgniarstwo. Dorobiłem się tytułu licencjata, no i to tyle w zasadzie.
A czy wyjechałeś zaraz po studiach, czy pracowałeś jeszcze w Polsce?
Pracowałem w Polsce, w białostockim szpitalu na intensywnej terapii przez około rok czasu.
Chciałeś zdobyć po prostu jakieś doświadczenie, czy...
To znaczy, nie planowałem wyjazdu, kiedy skończyłem studia.
Mhm.
Było mi całkiem dobrze na intensywnej terapii. Bardzo, bardzo podobała mi się ta praca. Tyle, że no, popsułem swój kręgosłup. Musiałem przejść operację i po tej operacji już nie byłem zdolny do pracowania tak ciężko, jak, jak pracowałem na intensywnej terapii.
A skąd w takim razie wziął się pomysł, aby wyjechać e, do pracy do Anglii?
No jak już wspomniałem, po operacji kręgosłupa e, nie chciano mnie przyjąć z powrotem na oddział, bo już mieli doświadczenie z, e, z osobami, które przychodziły do nich po operacji kręgosłupa i po prostu nie dawały tam rady. Więc pomyślałem, bo <clears throat> zaproponowano mi pracę gdzieś tam w jakiejś przychodni szpitalnej, ale nie chciałem. Za bardzo by mi się nie podobało. Nudno, praca biur, za biurkiem. Więc pomyślałem, że wartowałoby poszukać za granicą. No i tak od ogłoszenia do ogłoszenia zaczęli do mnie się odzywać ludzie, którzy zaproponowali mi tą pracę.
A czy Anglia była y, od początku docelowym krajem, do którego chciałeś pojechać, czy szukałeś również w innych krajach?
To znaczy Anglia. Chodzi o to, że angielski znałem już zanim jeszcze wyjechałem do Anglii, więc to byłby mój, mój pierwszy cel.
Mhm. A w jakim stopniu znałeś angielski, zanim wyjechałeś?
Uczyłem się angielskiego przez jakieś osiem lat, zanim wyjechałem, plus na Akademii Medycznej, teraz Uniwersytet Medyczny.
Mhm.
E, uczyłem się jeszcze e, medycznego angielskiego przez dwa lata.
Czy to wystarczyło, tak?
Tak, w zupełności.
A powiedz mi, jak wygląda praca pielęgniarza w Anglii? Jakie są twoje obowiązki?
No więc tak, tutaj mamy care asystentów, którzy robią wszystko to, to, tą pracę, która pielęgniarka musi robić w Polsce, czyli toalety, no nie wiem, no karmienie. No cała ta interpersonalna opieka, to wszystko jest na care asystentów. Pielęgniarka w Anglii, my głównie robimy opatrunki, rozdajemy leki, no i prowadzimy dokumentację. W zasadzie, w zasadzie tyle.
Jaki jest system zmianowy, w którym pracujesz?
Ja pracuję od godziny siódmej do siódmej, a siódmej rano do siódmej wieczór.
Mhm.
A przeważnie w nursing home'ach to wygląda od ósmej do ósmej. A są też takie jakby twilight shift, kiedy ktoś przychodzi na przykład o czwartej godzinie i go, idzie do domu o no, na przykład ósmej czy dziesiątej. To, to zależy tylko i wyłącznie od e, nursing home'u, w którym pracujesz.
Mhm. Ale pracujesz cały tydzień?
E, nie. Pracuję trzy dni w tygodniu, jeden, w jednym tygodniu i w drugim tygodniu pracuję cztery dni. Ale to też różnie wychodzi, no bo czasem muszę jakby, jeżeli ktoś jest na urlopie, to muszę parę dodatkowych zmian zrobić. Mhm.
A powiedz mi, czy nauka w Polsce była wystarczająca, by móc podjąć pracę w Anglii, czy jednak musiałeś douczać się czegoś nowego w U K związanego z pracą, którą wykonujesz?
No więc tak, chodzi o to, że dyplomy pielęgniarskie wydane po dwa tysiące czwartym roku są automatycznie uznawane w Anglii, czyli nie musiałem jakby do, dorabiać dodatkowych kompetencji. Tyle, że pielęgniarki tutaj na przykład nie mogą wykonywać niektórych zabiegów bez szkolenia, jak na przykład pobieranie krwi, czy robienie wlewów dożylnych, czy zastrzyków, czy na przykład e, cewnikowanie mężczyzn. Do wszystkiego tego potrzebne są dodatkowe kursy, które w Polsce na przykład pielęgniarka jest już przygotowana do tego po studiach.
No a leki, czy powiedzmy inne zasady postępowania są zbliżone, których uczyłeś się w Polsce w stosunku do Anglii?
E, tak, wszystko to jest, jest identycznie. Wiadomo, wszystkie zasady aseptyki, antyseptyki, wszystko jest to samo, rozdawanie leków, wszystkie zasady związane z tym, a wszystko wygląda identycznie.
Mhm. A jakie są zarobki pielęgniarki bądź pielęgniarza na wyspach? To znaczy, ile można zarobić stawka, powiedzmy, od do?
Od do. E, to zależy od regionu. Im bliżej północy stawki są niższe. Im bliżej Londynu, centrum Anglii, wiadomo, stawki będą wyższe. Średnio to by wychodziło, że no, zarobki zaczynają się od gdzieś tam dziesięć funtów z kawałkiem, dziesięć osiemdziesiąt załóżmy na godzinę.
Do piętnastu, dwudziestu, jeżeli, jeżeli ktoś pracuje dla agencji, a to dochodzi do dwudziestu pięciu, trzydziestu funtów na godzinę.
A czy ta pensja, którą zarabiasz, wystarcza ci w zupełności na swobodne życie w Anglii?
Tak, znaczy wynajmuję dwupokojowe mieszkanie tutaj samodzielnie. Mam na wszystko, na wszystkie uciechy, które chcę i jeszcze wystarczy mi, żeby odłożyć. Także pensja jest na pewno, na pewno wystarczająca.
Orientujesz się może, ilu twoich znajomych, którzy tak jak ty ukończyli studia pielęgniarskie, wyjechało do pracy za granicę?
U mnie na roku było około stu osób. Kontakt z tymi osobami, no już, już po tym czasie zanikł, ale wiem, że jedna czy dwie osoby są już w Norwegii. Dwie osoby, które znam z oddziału, które na którym pracowałem, są w Irlandii, dwie osoby w Anglii, no i to tyle, tyle co wiem. Także kilka, kilka osób, które znam, już na pewno wyjechało.
Jak znalazłeś tą pracę? Czy po prostu to była praca poprzez wysłanie maila, czy musiałeś wybrać się na jakąś rozmowę rekrutacyjną, czy po prostu bezpośrednio pojechałeś do Anglii, do pracodawcy?
No więc to jest tak, polska agencja załatwiła mi interview z angielskim pracodawcą, no i to było, moje interview było przez telefon, ale wiem, że te osoby, które, które wspomniałem wcześniej, że pracują już w Anglii czy Irlandii, one na przykład miały te interview przez Skype.
Czy możesz powiedzieć, na czym wyglądał ten interview?
No więc <laughs> głównie to było odpowiadanie na pytania o regulacje z N M C, um, o, o to, jak zachowałbyś się w takiej i takiej sytuacji. Na przykład jeżeli ktoś, jeden z rezydentów upada, um, jeżeli znajdujesz go na podłodze albo, no głównie o zasady pielęgnowania, procesy pielęgnowania również.
Czy obecny rynek pracy na wyspach, jak ci się wydaje, potrzebuje jeszcze pielęgniarzy i pielęgniarek do pracy?
Tak, ogłoszeń jest mnóstwo, naprawdę mnóstwo. Teraz właśnie myślałem o zmianie pracy i wysłałem C V na jakąś tam stronę C V Library i cały czas do mnie dzwonią ludzie z zapytaniem, czy, czy byłbym zainteresowany tą i taką pracą. Cały czas. Także pracy jest multum.
Czy zapotrzebowanie na mężczyzn, jak to nie wiem, podobno jest w Polsce, jest większe, czy pracodawcy nie zwracają na to uwagi, czy jest to mężczyzna, czy kobieta?
Hmm. Tutaj nie, nie ma to różnicy, czy jest to mężczyzna, czy kobieta, tak naprawdę. W Anglii jest tak naprawdę całkiem sporo mężczyzn pielęgniarzy, ale oni głównie pochodzą z innych krajów niż Anglia.
Anglicy nie chcą pracować w tej branży?
Wiesz co, zauważyłem jedną taką tendencję, że pielęgniarki przeważnie jak kończą studia, to już mają czterdziestkę, pięćdziesiątkę na karku. Także na przykład na studia pielęgniarskie idą kobiety, które na przykład pracowały jako care assistant przez większość swojego życia i po prostu na starość chcą, chcą sobie dorobić trochę więcej pieniędzy, już mają jakieś takie pojęcie o tym, co i, co i jak robić, jak to wygląda. Także po świeżo, jakby po szkole na studia idzie naprawdę, naprawdę mało osób.
Mhm.
Większość to już są, to już są no, w średnim wieku ludzie.
Czy możesz powiedzieć coś o tych studiach angielskich? E, to znaczy, aby być e, pielęgniarką bądź pielęgniarzem, kończy się szkołę średnią, czy, czy, czy to wygląda na etapie nauki w szkole wyższej?
W Anglii, no, po, po szkole średniej, wiadomo, trzeba iść na uniwersytet. I właśnie na tym uniwersytecie, wygląda to jak, jak w Polsce, trzy lata na uniwersytecie, żeby, żeby być pielęgniarką, mieć bachelor's degree, czyli licencję.
Mm. A po licencjacie jest magister, czy, czy nie ma magistra w zawodzie e, pielęgniarki?
To wygląda tak, że ten magister jest, ale nikt go nie ma. Kiedy byłem w Anglii, ile pielęgniarek znam, nie spotkałem jeszcze żadnej pielęgniarki, która miałaby magistra. Po prostu licencjat, poziom licencjata jest już na tyle dobry, że nikt nie, nie, nie zwróciłby uwagi, czy, czy ktoś ma na przykład magistra, bo to byłoby totalnie niepotrzebne, bo licencjat to już jest specjalista, który, który może pracować wszędzie, w każdym zawodzie i nie ma, nie ma. Tutaj bardziej cenione jest doświadczenie niż stopień naukowy, tak naprawdę.
Mhm.
Jeżeli ktoś chce znaleźć pracę, pracodawca na pewno będzie patrzył bardziej na doświadczenie osoby niż na tytuł naukowy.
Wiesz co, ja ci powiem, y, że słyszałem o tym, iż coraz trudniej jest nostryfikować zawód poprzez angielskie izby pielęgniarskie, które zaczynają coraz bardziej blokować jakby pielęgniarki i pielęgniarzy obcokrajowców, aby uratować swój własny rynek przed napływem imigrantów. Podobno większą e, szansę na pracę ma angielska pielęgniarka zaraz po studiach niż polska z dobrymi kwalifikacjami, dużym doświadczeniem. Co o tym sądzisz? Czy to jest prawda?
Tak szczerze mówiąc, to nie słyszałem o tym. Nie, nie, nie czytałem, nie słyszałem. Jesteś pierwszą osobą, która w zasadzie zwraca uwagę na ten temat. Ja się rejestrowałem już ponad dwa, może trzy lata temu i no, proces był, był ciężki, tak czy inaczej. Tłumaczenie dokumentów, wysyłanie, to trwa naprawdę ze dwa, trzy miesiące, cały ten proces. Nie słyszałem, czy, czy ostatnio to się jakoś zmieniło, czy nie.
Mhm.
Tak naprawdę, szczerze mówiąc, to, to, to nie wiem.
A czy są jakieś określone wymagania, które należy spełnić, aby móc pracować w Anglii?
No wiadomo, trzeba mieć, no trzeba być pielęgniarką, trzeba mieć e, ukończone studia e, na poziomie pielęgniarstwa. No i trzeba być zarejestrowanym w N M C, e, co jest Nursing and Midwifery Council. Rejestracja jest obowiązkowa, jeżeli ktoś nie ma numeru PIN, nie może pracować jako pielęgniarka.
A czy ty, Piotrek, startowałeś na Wyspach od razu w zawodzie, czy jednak zaczynałeś od niższego stanowiska, by potem piąć się w górę i pracować tu, gdzie teraz pracujesz?
Jak przyjechałem, moja rejestracja nie była jeszcze dokończona, więc pracowałem w tym samym jakby miejscu, do którego przyjechałem, jako care assistant przez pierwszy miesiąc czy dwa. No wiadomo, ja polecam taką, taki sposób robienia tego, bo można ogarnąć sytuację, że tak powiem. Można się dowiedzieć coś o miejscu, w którym będzie się pracować jako pielęgniarka. Można, no wiadomo, podłapać więcej języka, tego żargonu, który używają pielęgniarki. No i wiadomo, tutaj bycie pielęgniarką w nursing home to jest wielka, wielka odpowiedzialność, bo jest się odpowiedzialnym nie tylko za rezydentów, ale też za no, ludzi, z którymi się pracuje, za care asystentów, za, za, za funkcjonowanie tego domu. Kiedy jest się na zmianie, przeważnie jest jedna pielęgniarka, jeżeli to jest niewielki nursing home. No i to jest, to jest już, wiadomo, duża odpowiedzialność. Także lepiej się do tego przygotować wcześniej i a, zaczynać od, od niższego stopnia.
A jak sądzisz, jakie jest Twoje zdanie, czy zapotrzebowanie na usługi pielęgniarskie bądź opiekuńcze będzie rosło, czy jednak rynek pielęgniarski w U K zaczyna się powoli przesycać i zapełniać i zapełni się ogólnie w niedługim czasie?
Mhm.
Jakie jest Twoje zdanie?
Moje zdanie jest takie, no oczywiście nasze społeczeństwo w Polsce, czy w Anglii, czy na całym świecie jest społeczeństwem starzejącym się. Także coraz więcej będziemy mieli ludzi starszych, ludzi, którzy będą potrzebowali tej opieki, coraz więcej chorób cywilizacyjnych. Także zapotrzebowanie na usługi pielęgniarskie będzie tylko i wyłącznie rosło. Takie jest moje zdanie.
Okej. A jeśli chodzi o wiedzę i umiejętności y, po studiach, czy odstajemy od angielskich pielęgniarek?
Tak, odstajemy i to bardzo. Angielskie pielęgniarki tak naprawdę po studiach nie, nie potrafią nic zrobić, nie, nie, nie są przygotowane jakby do zawodu. W Polsce po studiach jesteśmy, jakby idziemy na, na oddział, mieliśmy już tam ileś, ileś tam godzin praktyk w ciągu tych trzech lat i no po prostu wiemy, co i jak robić. A angielska pielęgniarka jakby miała dwie lewe ręce, naprawdę Nic nie potrafi zrobić bez osoby, która by nad nią stała i, i powiedziała, co, co i jak robić.
Mhm.
Także e, pielęgniarki z Polski są naprawdę bardzo cenione tutaj w Anglii za wiedzę również i umiejętności.
Okej, a gdyby ktoś po pielęgniarstwie chciał szukać pracy na wyspach, czy miałbyś jakieś rady dla takiej osoby?
No więc jeżeli ktoś chciałby szukać pracy w Anglii, radziłbym zacząć od nursing home i wtedy ewentualnie szpital, bo to, to by przygotowało osobę do jakby do języka i żargonu, który, który tutaj używają, plus dałoby im to jakąś tam ideę, jak, jak to wszystko związane z pielęgniarstwem, ale nie czysto pielęgniarskim działa. Czyli jakby ta cała otoczka wokół, prawodawstwo, wszystkie te służby, które są związane z, z pielęgniarstwem, jak C Q C czy, czy safeguarding, no wszystko to, cała ta otoczka, no które to jest, to jest naprawdę dużo osób związanych z tym, dużo regulacji i przepisów, które tą naszą pracę jakby regulują, a w Polsce tego w zasadzie nie mamy.
Mhm. A wiesz co, mówiłeś, że doświadczenie w zawodzie jest ważne, aby podjąć pracę, ale y, czy w zasadzie lepiej jest wyjechać powiedzmy za granicę, jeśli ktoś planuje zaraz po studiach i pracować właśnie e, w nursing home, nabywać tam dos- doświadczenie, czy jednak twoim zdaniem lepiej by było pracować w Polsce, powiedzmy tak rok czasu jak ty pracowałeś i wtedy dopiero próbować wyjeżdżać?
Mhm. Mhm. To znaczy, ja bym proponował popracować w Polsce przez jakiś rok czasu, bo w Anglii mój znajomy, który wyjechał tuż po studiach, tyle że nie pracował w zawodzie, po jakichś dwóch latach zdecydował, że chce z-, zacząć pracę tutaj jako pielęgniarka. I naprawdę miał, miał wiele problemów ze znalezieniem pracy, bo nie miał doświadczenia. Wszędzie, gdzie potrzebuje pielęgniarek, potrzebuje pielęgniarek z doświadczeniem, minimum pół roku.
Mhm.
Także no, ja radziłbym to doświadczenie, to pierwsze doświadczenie zdobyć w Polsce.
A czy, czy y, ma znaczenie to, jeżeli kończysz magistra czy licencjat e, według ciebie, czy to nie ma znaczenia, jaki stopień się ukończyło w Polsce?
To już nie byłoby, nie, nie miałoby znaczenia, nie sądzę. Znaczy, może z magistrem byłoby łatwiej znaleźć pracę bez doświadczenia jakby w Anglii, ale jak już wcześniej powiedziałem, tutaj bardziej patrzą na doświadczenie niż na stopień naukowy.
Mhm. A czy, czy ty zamierzasz może poszerzyć e, jakby swoją wiedzę i iść dalej na jakieś studia angielskie, czy, czy jednak to teraz wystarcza ci?
To znaczy tak, chciałbym iść, to znaczy chciałbym dalej być pielęgniarką, ale być bardziej iść w ten jakby menadżerski styl pielęgnowania. Także na przykład następnym moim krokiem byłoby zostanie menadżerem domu opieki na przykład. Także myślę, że jeżeli bym coś robił, to, to zrobiłbym kursy właśnie jakieś leadership czy, czy, czy kursy dla menadżerów. Nie, nie, nie szedłbym już w tą stronę jakby kliniczną, byłbym, bym szedł w tą stronę menadżerską.
A czy jest coś, co nie podoba ci się w twojej aktualnej pracy, a czego nie było w Polsce, gdy pracowałeś?
Um, co mi się nie podoba? Huh. Nie wiem, naprawdę, naprawdę trudno odpowiedzieć mi jest na, na to pytanie. A nie sądzę, że jest, jest tutaj coś takiego, co mi się tak nie podoba, a co, czego nie było w Polsce.
A czy myślisz o dłuższym pobycie w Anglii, o osiedleniu się, czy jednak wiążesz, nie wiążesz długoterminowego pobytu, czy może chcesz zmienić kraj?
Tak szczerze mówiąc, to nie sądzę, żebym już kiedykolwiek wrócił do Polski. Podoba mi się Anglia, nie tylko ze względu na zarobki, pracę i, i, i to, to wszystko, ale też ze względu na mentalność ludzi. W Polsce, jak przyjeżdżam do Polski, to wszystko jest tak jakieś szare, ludzie są jakby, chodzą jakby źli i nie potrafię znaleźć słowa, miserable. A tutaj jakoś, no nie wiem, to, to wszystko jest, jest jakby inne, bardziej wesołe, ludzie są bardziej, bardziej pogodni. Także myślę, myślę, że zostałbym tutaj.
A nie byłeś traktowany gorzej lub może czułeś się wewnętrznie gorzej jako, powiedzmy, pracownik z Polski?
Nie, tak naprawdę nigdy nie miałem, nie miałem takiego czegoś, że, że byłbym, bym czuł się gorzej, bo, bo jestem z zagranicy. Tak naprawdę pielęgniarki z Polski są tutaj poważane za wiedzę i umiejętności. Także wszystkie komentarze, które spotkałem kiedykolwiek o mojej pracy, to były właśnie pozytywne. Nigdy nie, nie spotkałem się z, z czymś, kto, kto by coś powiedział złego jakby o mojej pracy.
A co byś powiedział młodym ludziom, y, którzy chcą się wybrać na pielęgniarstwo w Polsce? Czy warto?
Pielęgniarstwo. Ogólnie zawód daje mnóstwo satysfakcji i no ja na, tak naprawdę nie zamieniłbym tego na, na nic innego. Tak jak dla mnie studia pielęgniarskie to był strzał w dziesiątkę. I jeżeli już ktoś się decyduje iść na pielęgniarstwo, to radziłbym robić to z myślą o wyjeździe, bo w Polsce nie ma, nie dość, że nie ma pracy, to nie ma szans rozwoju. Także jeżeli ktoś myśli o pielęgniarstwie, to tylko i wyłącznie z myślą o wyjeździe.
Mhm.
W takim razie dzięki za rozmowę. Myślę, że temat pracy w Anglii został w dużej mierze wyczerpany. Także pozdrawiam.
Pozdrawiam, dziękuję za rozmowę.